Najdroższa. Niech ten list przypomni nam kiedyś dzień, w którym się pobraliśmy. Razem doświadczyliśmy przecież uczucia chwały oraz poczuliśmy gorzki smak porażki. Dziś chwytamy się za ręce dużo mocniej niż kiedykolwiek. Chcę, żebyś wiedziała, że obejmując cię za każdym razem zdaję sobie ponownie sprawę, że jestem bardzo szczęśliwy. Moja ukochana muzo, moja najpiękniejsza. Kocham cię, twój Maciek.